Początek kwietnia. Panele pod śniegiem. Słoneczko ładnie daje. Murku trochę jest. No i tak odśnieżę. Nie będę czekał na stopnienie. Mokry to bez problemu zejdzie. Z miotką. Z grubsza już się zsunie sam. O, tu trochę jest mocniej. To można zostawić. Stopnieje. Tak sobie będziemy odśnieżać. Tak gdzieś 50 parków było. No, lepiej jak jest więcej. Lecę z resztą. Ale ładne ogniwka się trafiły. Po 3000 podchodzą. To pusta. Dzisiaj miałem nawet powyżej 3000. Już się zabrałem. I fajne też się trafiają w używanych bateryjkach. 16 godzinka. Dwa ogniwa naładowane. Load to oczywiście 0. W ogóle nic nie daje, na baterię też nie daje. Taki nie za duży prąd daje. To słońce jest ładne, to na pewno by więcej dało.
Chodzi jeszcze boiler. Widać, że muszą być doładowane. Weźmy jakąś na próbę, która by się fajnie wyciągała. Może tą. Fajnie. Zobaczmy, co to pokazuje. Ja ładowareczkę. Możemy. Zobaczymy, jakie napięcie. 4,05, prawie że naładowana. 43 rezystancja. Powinna mieć 38, ale to tam zawsze jakieś może być wilgoć i błąd pomiarowy. Zresztą jeszcze raz chodzimy i włożę. No, tak samo. Czyli jak ma 4 V, to 4 razy 7, 28 wychodzi. Też jak do pełni naładowany, to też nie jest dobrze. Lepiej, żeby tak były, nie wiem, 80-90%. Czy to i tak zaraz będę korzystał z baterii, to trochę je rozładuję. Żeby tak zostawiać na dłużej, to jest niedobre. No jeszcze nie ma tych liczników woltomierzy. Może będę zakładał, może nie. To też tam parę złotych trzeba wydać. Jakieś przełączniki, żeby się cały czas nie świeciły. No na razie nie daję, może jak rozbuduję ściankę wtedy. Fajnie działa. Telewizor będzie chodził, może lodówkę zostawię na noc, zobaczę. Trochę przejrzałem ogniwa. Przebrałem te lepsze. Znaczy lepsze z lepszych. Czyli wszystkie, co mają tak 2300 i więcej. No 2200 też były. Ale nie mniej. Się ponad 100 nazbierało takich. No, tu są te właśnie, co mają 3000.
To są Panasonica były. No, już koszulki poszły nowe. Trochę były takie nie najlepsze. No i te ogniska. No, 200, 280. Zawsze to parę godzin więcej będzie, jak będę budował kolejną ściankę. Mogłem tak za pierwszym razem zrobić, chociaż tak się trafiły lepsze i program sam dobiera najlepsze i najgorsze odrzuca, jak się da więcej ich trochę. Zupa. No, trochę ziemniakom się nakroiło. I zupa i frytki. Dzisiaj będą ze słońca, bo ładnie świeci. Warto korzystać. Siódma godzina, już po nocy. 26%. AGM mają. 23,6 V. To jest 23,2. Ścianka dała radę. W sumie na styk, ale dała radę. Chodził komputer do 20:30. Znaczy komputer, no to wiadomo. Komputer, monitor i głośniki, czyli wszystko. Ponad 100 watów pobiera. Później tak od 20:30 włączyłem komputer. Telewizor chodził do 22:00 z kawałkiem. No i poszedłem spać. No i oczywiście lodówka całą noc. W sumie cały dzień i całą noc nie wyłączałem nawet ich. Wyłączałem, przełączałem na prąd sieci. Wiadomo, że lodówka <laughs> musi chodzić cały czas. Pokażę jeszcze napięcie właśnie. Tam screeny z kamerki, bo tam się przebudziłem czy coś, to włączyłem.
No i tak ledwo, ledwo dało radę. No, trzeba będzie powiększyć, żeby był jakiś zapas mocy, a nie tak na skraju. To też nie jest dobre. Pójdzie to w dół. Już ogniw mam tyle. No, ogniwa to na pewno mam, tylko że chcę te lepsze, to jeszcze muszę tak 70 zbierać. Holderki już zamówione. Nie wiadomo, jak długo będą szły, bo bezpieczniki idą masakrycznie długo. Już ponad miesiąc. Niby w Polsce, ale to nie wiem. Mam nadzieję, że dojdą, zanim przyjdą holdery do budowy. Idziemy dół. W dół pójdzie, no w górę chyba nie będę robił. Tak wymierzyłem, że niby mają jeden w dół i jeszcze jeden w górę. No nie wiem, teraz tak mówię, ale może zrobię. Pewno pierw w dół pójdzie. No i tu ten drugi chcę zrobić. Ten drugi to chcę zrobić od ziemi do samej góry. Tyle ogniw jest, że i tak kurde zostanie. Trochę ich. Może obok jeszcze ścisnę? No nie wiem. Może sobie tu na górze zrobię. Z tych jeszcze. No dobra, zobaczymy. Najbliższe plany to na pewno dół. No jeszcze z dachu. Słoneczka jeszcze nie widać. No, ptaszki latają. Mróz w ogóle. Kolejny poleciał. One zmarznięte. No, sobie coś napisać nawet. No tu jeszcze kawałek łopaty. Też jest lodzik na niej. Taki gruby. Czyli jeszcze takich zimówek to nie ma co chyba zmieniać. Tyle, no czekam aż wstanie, chociaż jeszcze tam jakieś produkcje jest. Przy takim kącie to nawet wystarczy się wychylić z tej góry. To jeszcze będzie tam produkować. No, jeszcze daleko nie widać go nigdzie. Może chmury są. Wygląda, jakby były tam chmury, a to już nie.
W ogóle tak jakby się regulator zaciął, bo zera był i tak się trochę zdziwiłem. Wyłączyłem, włączyłem load i ruszyła produkcja. Już wczoraj chyba tak było. Też widziałem zera, ale myślałem, że tak ma być. Może się zacinać, bo jak jest mocna produkcja, to akurat duża moc idzie. No to się akumulatory naładują. Ale bardzo nie ma co z tym robić, z tą energią. Tu obciążenia to nie ma. No, gloat jest, ale no, te się naładują, to już nie ma jak tego ograniczyć. No, od razu podskoczyło też napięcie. No, wspomaga. No i amperka. Ale jeszcze idzie na swoje ładowanie.